Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem. Droga Haniu, słucham Cię od dawna, obydwu kanałów. Przyznam, że bardzo lubię True Mysteries, ale gdy słucham tego późno w nocy i jestem sama w domu, czasem czuję niepokój. Nie spotkały mnie w życiu niesamowite wydarzenia, ale powiedziałabym, że czasem zaskakujące. Szczególnie dotyczy to śnienia. Koleżanki, które znam wiele lat, śmieją się, że mam jakieś moce. Ja myślę, że wszyscy je mamy, bo niewiele wiemy o naszym mózgu. Pewnie to właśnie nazywamy intuicją. To oczywiście moje subiektywne doświadczenia. Opowiem więc o takich zaskakujących dla mnie zdarzeniach. Gdy były już mąż był wobec mnie nie fair, a ja o tym nie wiedziałam, pojawił się on w moim śnie w garniturze i oznajmił, że ma kochankę, która jest od niego starsza i jest żoną kogoś ważnego. Potem okazało się, że rzeczywiście kobieta ta była kilka lat od niego starsza, a jej narzeczony był znaną osobą ze świata dziennikarskiego. Garnitur był symbolem pracy, bo małżonek często musiał wyglądać w biurze oficjalnie, a ta poznana kobieta razem z nim pracowała. Przez 11 lat tajemniczo chorowałam. Nikt nie umiał zdiagnozować mojej choroby. Krótko mówiąc, piekło cierpienia i niezrozumienia ze strony otoczenia, załamanie. W końcu spotkałam niezwykłego lekarza, który powiedział, że ta choroba dotyczy innej specjalizacji niż jego i postanowił posłać mnie do znajomego lekarza. Jednak pierwszy lekarz okazał się porażką. Przepisał mi te same leki co zwykle, które już wcześniej nie działały i zostałam bez diagnozy. Załamałam się, ale w nocy miałam bardzo wyrazisty sen. Usłyszałam stanowczy głos, który powiedział: nie bierz tych leków, one ci nic nie pomogą. Szukaj tej pani doktor. A mój lekarz posłał mnie do kolejnego specjalisty, który również nie miał pojęcia, co mi jest. I znów ten sam sen, słowo w słowo. I w końcu na kolejnej wizycie mój prowadzący i wściekły na swoich kolegów lekarz stwierdził: poślę panią do kobiety, kobieta z kobietą najlepiej się zrozumie. I tak się stało. Czułam, że to jest strzał w dziesiątkę. Cudowna młoda profesor obejrzała moje wyniki i powiedziała: wiem, co pani jest. Leczenie będzie ciężkie, potrwa długo, ale wyleczę panią. I tak się stało. Było to w 2003 roku i choroba nie nawróciła, a ja odzyskałam życie.
Gdy oczekiwałam dziecka, byliśmy, jako młodzi rodzice, niezbyt mądrze przekonani, że będzie to chłopiec. Ale wątpliwości rozwiała moja nieżyjąca już dziś mama. Powiedziała mi, że śnił jej się mój dziadek, który uderzył pięścią w stół i powiedział stanowczo, a właśnie, że to będzie dziewczynka. I dziadek oczywiście miał rację, bo urodziła się cudowna dziewczynka. Gdy moi rodzice odchodzili, twierdzili, że odwiedzili ich najbliżsi. Mój tata odchodząc twierdził, że była u niego jego mama. Natomiast mama, która odzyskała na chwilę przytomność w szpitalu, zdążyła się ze mną pożegnać i powiedziała mi, że odwiedzi ją mój zmarły brat, a jej ukochany jedyny syn. Wtedy już wiedziałam, że mama z tego nie wyjdzie i wkrótce odeszła. Nasze życie to dobre i złe okresy. Był taki czas, że było mi trudno. Wierzę w Boga i to, że jednak mamy duszę, więc modliłam się za brata, który nie miał łatwego charakteru i prosiłam go, by on też mnie wsparł, jeśli ma taką możliwość. Moją postawę skrytykował ksiądz, który ogólnie okazał się nieludzki. Poczułam się rozgoryczona. W zdenerwowaniu stwierdziłam, trudno, sam to sobie, Boże, rozwiązuj. Jeśli miało to sens, to mi pokaż. Postanowiłam przestać o tym myśleć. Minęły 3 tygodnie. Obudziłam się o 5 rano i nie mogłam zasnąć. Zobaczyłam we śnie brata, który stał w jakiejś ciemnej piwnicy. Był elegancko ubrany, w garnitur i taki przystojny. Na piersi miał jakąś niedużą czerwoną pręgę. Powiedział mi, wiesz, jest mi już lepiej, a ty mi tyle pomogłaś, tylko tyle mi zostało. I wskazał na pręgę. Byłam poruszona. Może naprawdę nasze światy się przenikają i jesteśmy sobie potrzebni? Mama zawsze opowiadała mi niezwykły sen. Urodziła się przed wojną na wsi. Była prostą, ale dobrą i uczciwą kobietą. Zawsze pamiętała o zmarłych w rodzinie. Dobrze ich wspominała. Jako dorosła kobieta podziwiałam, że umiała się modlić za nich każdego popołudnia. Jako młoda dziewczyna, wracając od krawcowej w lutym wieczorem, zachodziła na mały wiejski cmentarzyk do brata, twierdząc, że nie mogłaby go tak minąć, bo go bardzo kochała. Pewnej nocy przyśniła się mojej mamie nieżyjąca siostra jej matki, czyli ciotka. Sen był długą rozmową, podczas której mama wypytywała ciotkę o sprawy dotyczące kwestii duchowych. Zapytała między innymi moją ciotkę, która wiara jest najlepsza. I ciotka odpowiedziała jej pięknym zdaniem, które zapamiętałam na całe życie.
Pamiętaj, Zosiu, każda wiara jest dobra, ale wiara bez uczynków, oczywiście w domyśle dobrych, jest martwa. No i powiedz, Haniu, czy to nie jest genialne w swej prostocie? Przyznaję, genialne i piękne i prawdziwe. I jeszcze sen mojej babci. Moja babcia Wiktoria urodziła się i mieszkała nad Bugiem. Dziadek natomiast podczas wojny trafił do niewoli, a ona została z dwójką małych dzieci na gospodarstwie. We wsi stacjonowali Niemcy. Jak mówił mi miejscowy proboszcz, prawdopodobnie dwóch polskich braci było w ciągłym konflikcie i chodzili na posterunek do Niemców skarżyć się na siebie. Aż któregoś dnia któryś z nich został odprawiony i w złości zastrzelił Niemca. Oczywiście zemsta Niemców była straszna. Doszło do pogromu. Jednego dnia zabito ponad 100 mieszkańców wsi. Tuż przed tym mojej babci przyśnił się Jezus, który ochlapał swoją krwią twarze jej rodziców i siostry. I biedna babcia znalazła tych troje bliskich jej osób bez życia w ich własnym domu. Mam, Haniu, więcej takich historii. Jeśli ci się spodobają, to wybierz jakieś, a ja napiszę o innych. Pozdrawiam bardzo ciepło. Anna. Aniu, oczywiście, że te historie są niesamowite, bardzo wzruszające i niezwykle osobiste. Jeśli masz ochotę dzielić się nimi z nami dalej, to czekamy. Tak trochę wypowiedziałam się za wszystkich, ale mam nadzieję, że trafnie. Witam Cię serdecznie i dziękuję Ci bardzo za wspaniały kanał. Chciałbym się z Tobą podzielić pewną sytuacją, której po dziś dzień nie rozumiem. Tego roku w kwietniu skończyłem 40 lat. Mojego życia nie można nazwać w kwestii dzisiejszego społeczeństwa udanym, aczkolwiek uważam, że czuwają nade mną siły, które mnie przez to życie prowadzą. Ale historia, którą chcę się podzielić, sięga kilkunastu lat wstecz. Jako młody człowiek byłem wychowywany w duchu wiary i ona zawsze była moją wierną towarzyszką. Po skończeniu liceum udałem się na studia pedagogiczne, wierząc, że to jest właśnie moje powołanie. Jednak pewien bunt wiary dawał mi się we znaki i po ukończeniu studiów pierwszego stopnia podjąłem decyzję o wstąpieniu do seminarium duchownego. Złożyłem papiery. W odzewie dowiedziałem się, że przez okres wakacji mam się przygotować do egzaminu wstępnego, który będzie obejmował znajomość Ewangelii według świętego Mateusza i świętego Marka. Ponadto dodatkowymi lekturami były List do rodzin Jana Pawła II oraz pierwsza encyklika Ojca Świętego Benedykta XVI Deus Caritas Est. Sumiennie przygotowywałem się z podanych lektur, choć wielki problem stanowił dla mnie list do rodzin. Szczerze, nigdy nie byłem w stanie pojąć nauczania papieża Polaka, ponieważ uważałem je za zagmatwane, mało klarowne i niekonkretne. Uwielbiałem z kolei czytać pisma papieża Benedykta, gdyż on był dla mnie jasny, stanowczy i wyrazisty. Moje uwielbienie papieża Benedykta zaowocowało tym, że jedna z moich kuzynek, będąca wówczas w szkole podstawowej, przywiozła mi ze szkolnej pielgrzymki zdjęcie papieża Benedykta w szkle, uśmiechniętego Ojca Świętego w szatach pontyfikalnych. Postawiłem sobie to zdjęcie na meblościance stojącej naprzeciw mojego łóżka, nad którym wisiał ogromny obraz Jezusa Miłosiernego, wzięty wprost z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej. Pewnego wieczoru, kiedy leżałem w łóżku i chciałem dokształcić się przed egzaminem do seminarium, zacząłem czytać kwartalnik o nazwie Pastores. Natrafiłem na ciekawy artykuł o Eucharystii, ale niestety z każdym kolejnym zdaniem moja uwaga i zaangażowanie w czytany tekst coraz bardziej się rozmywały. Postanowiłem więc dać sobie chwilę tak zwanego oddechu. Położyłem pismo tuż obok mnie na łóżku i mimochodem zwróciłem głowę w stronę mebli, na których stał wizerunek Ojca Świętego Benedykta. Po krótkiej chwili zauważyłem, iż oczy Ojca Świętego zaczynają czarnieć i wydłużać się w nienaturalnej linii, a jego pokorny uśmiech zaczyna krwawić i wyginać się w łuk grymasu. Momentalnie zamknąłem oczy i odwróciłem głowę w stronę ściany, na której wisiał obraz Jezusa od siostry Faustyny. I nagle poczułem w sobie śmiech, nie mój, obcy, ale nie dający się słyszeć z zewnątrz, tak jakby był wewnątrz mojego ciała. Ten śmiech narastał, taki wręcz paniczny, szyderczy, psychiczny wręcz. I nagle spośród tego śmiechu dało się słyszeć słowa: nienawidzę cię, Nazarejczyku. Pamiętam, że oblał mnie strach i nie byłem nawet w stanie otworzyć oczu. Ten śmiech powoli cichł, ale strach paraliżujący moje ciało nie ustępował. Po omacku sięgnąłem po różaniec i z zamkniętymi oczami dobiegłem do drzwi pokoju. Otworzyłem je i wybiegłem na przedpokój. Bardzo długo z nikim nie dzieliłem się tym wydarzeniem. Po latach opowiedziałem o tym kapłanowi podczas spowiedzi. Upewnił mnie w moich domysłach, iż było to działanie złego ducha. Cóż, od tamtej pory staram się być odporny i uważny na różne niewyjaśnione zjawiska, które w moim życiu nie są rzeczami sporadycznymi. Pozdrawiam serdecznie Ciebie i wszystkich słuchaczy kanału. Krystian.
Rzeczywiście przedziwna i przerażająca historia. Niestety nie potrafię wyjaśnić, z czym miałeś do czynienia, ale pewnie kapłan jest kompetentniejszy i być może miał rację. Mam nadzieję, że nigdy więcej nic złego nie będzie cię dręczyć. Uporczywy sen. Tak zatytułowała swoją opowieść Kamila, a pisze: Nigdy nie mam powtarzających się snów, a żeby było śmieszniej, to w ogóle bardzo mało śnię, a jeżeli już, to prawie nie pamiętam tego, co mi się śniło. Zazwyczaj to są jakieś bzdury, których nawet nie da się ująć w jedną historię, to są strzępki różnych scen, wydarzeń, migają tam twarze, których nie znam. Ta noc była jednak wyjątkiem. Byłam bardzo zestresowana, bo na drugi dzień miał do mnie dzwonić być może przyszły szef w sprawie mojej pracy. Byłam już na rozmowie kwalifikacyjnej, teoretycznie spodobałam się, ale takich dobrych kandydatów było podobno troje i teraz zarząd w całym składzie miał się jeszcze zastanowić, komu dać szansę. Brali pod uwagę, że zatrudnią nie jedną osobę, jak planowali, ale dwie. Tej właśnie nocy zasnęłam około północy, ale możliwe, że było już nawet później. W tym śnie nic się nie działo. Miałam wrażenie, że ktoś siada na moim łóżku i mówi: kiedy on zapyta cię, o której możesz przyjść na spotkanie, powiedz, że niestety nie możesz przed 13. W tym śnie próbowałam zorientować się, kto w ogóle do mnie mówi. Wydawało mi się, że jest to jakaś dojrzała kobieta, taka w wieku mojej mamy, ale to nie była moja mama, ani w ogóle nikt znajomy. Zadałam pytanie, dlaczego? Powiedziałam, że to bardzo niegrzeczne. Przecież jeżeli staram się o pracę, to nie mogę od razu dyktować warunków. Przecież oni wiedzą, że ja nigdzie nie pracuję i na pewno żadna inna robota mnie gdzieś nie trzyma, a w końcu jak będę kombinować, to tak sobie pomyślą i mnie nie zatrudnią. W tym śnie było jakoś dużo emocji i w końcu one mnie obudziły. Ale ten sen nie był jakiś straszny czy przerażający, więc bardzo szybko zasnęłam znowu. Ale śniło mi się to samo. Jakaś kobieta usiadła obok mnie na łóżku. Tym razem było trochę inaczej, bo tak jakby wzięła mnie za rękę, chociaż ja nie czułam żadnego dotyku. Bardziej miałam wrażenie, że ona wykonuje taki ruch, że mnie dotyka. I mówi znowu: słuchaj, jeżeli on do ciebie zadzwoni i zaprosi cię na rozmowę, powiedz, że niestety nie możesz przybyć przed 13. I ja znowu to samo. Ale jak mogę tak powiedzieć? Zależy mi na tej pracy. Jest dla mnie wymarzona i w dobrej lokalizacji, zgodna z moim wykształceniem. Nie powinnam się stawiać i sprawiać trudności. I znowu emocje, nerwy, ta kłótnia w tym śnie, jeśli można to nazwać kłótnią, obudziła mnie po raz kolejny.
Wtedy była już 2:00. Spojrzałam nawet na zegarek. Tym razem zaśnięcie zajęło mi troszkę dłużej. Byłam już trochę zdenerwowana, chyba podniosła mi się adrenalina przez te sprzeczki we śnie. Ale w końcu udało mi się zasnąć. I znowu to samo. Ta kobieta weszła do mojego pokoju, nie widziałam jej, ale słyszałam to. Usiadła na łóżku i mówi: nie kłóć się ze mną, nie denerwuj się i o nic nie pytaj, bo ja ci tego nie mogę wytłumaczyć. Ale kiedy on jutro o 9:00 zadzwoni i powie, że zaprasza cię za 2 godziny na spotkanie, powiedz, że niestety nie możesz przybyć przed 13:00. Wiedziałam, że dalsza kłótnia nie ma żadnego sensu. Powiedziałam dobrze. Zdawałam sobie sprawę nawet już w tym śnie, że to jest bardzo dziwne, że 3 razy po kolei uporczywie śnił mi się prawie ten sam sen. To znaczy chodziło w nim ciągle o to samo. I wiedziałam też, że dopóki się będę sprzeczać, to się nie wyśpię. Zasnęłam. Była godzina 9:00, gdy zadzwonił telefon. To był ten przyszły szef. Powiedział, że zaprasza mnie za 2 godziny na spotkanie z całym zarządem. Dzisiaj cały dzień poświęcają na spotkania z 3 kandydatami. Będą chcieli pokazać też firmę, opowiedzieć o obowiązkach i to będzie taki ostatni etap rekrutacji. Byłam pewna, że zgodzę się na to. Powiem po prostu tak, oczywiście będę. Ale jakaś siła zmusiła mnie do tego, że powiedziałam: przepraszam bardzo, wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale niestety nie mogę przybyć przed 13:00. W słuchawce zaległa cisza, oblały mnie 7. poty. W oczach stanęły mi łzy. Myślałam, że straciłam okazję, że ten człowiek odpowie mi, że skoro tak, to oni już mi dziękują. Ale ten dyrektor powiedział: rozumiem, różne sytuacje są w życiu. I tak mamy dla państwa cały dzień. Zapraszam na 13:15. Odetchnęłam z ogromną ulgą i pojechałam na 13:15. Ostatecznie to ja dostałam pracę, ale też zatrudniono drugą osobę, takiego dojrzalszego pana z dużym doświadczeniem i mieliśmy razem wzmocnić dział. Ale do dziś nie wiem, o co chodziło z tą 13. Co to za różnica? I tak pokazywali nam to samo, te same hale, spotykaliśmy się z tymi samymi ludźmi z działu, zadawali nam te same pytania. Usłyszałabym je tak o 11, 12 czy właśnie tej 13. Dlaczego miałam tam pojechać po 13? Tego nie wiem, ani też tego, kim była ta osoba ze snu. I jeszcze jedno mnie dziwiło.
Gdy obudziłam się z tego trzeciego snu, to powiedziałam sobie, że nie kłóciłam się z tą panią tylko dlatego, żeby dała mi spokój, ale i tak zrobię swoje. Ale nie zrobiłam. Nie wiem, jak to zrobiła, ale to ona zmusiła mnie do tego, żebym powiedziała to, co ona chciała. Pomimo że od razu tego pożałowałam. Na koniec wszystko wyszło dobrze, ale byłam zdziwiona, że coś potrafiło wpłynąć na moją wolę. To była jedyna taka sytuacja w całym moim życiu. A obecnie mam 36 lat. Nigdy później już nie miałam ani wyrazistych snów, które bym pamiętała, ani powtarzających się, ani chyba nawet takich, które potrafiłabym opowiedzieć, jeśli już w ogóle cokolwiek pamiętam, bo przekładając to na ludzki język, to byłby po prostu bełkot. Ciekawe, czy przydarzyło się komuś coś podobnego i jakie słuchacze będą mieli teorie na temat tego, co to było, o co chodziło z tą 13, co by się zmieniło, gdybym powiedziała, przyjdę wcześniej na zaproponowaną pierwotnie godzinę. Proszę słuchaczy, by pisali, co o tym sądzą. Chętnie poczytam. No, ja też chętnie poczytam. Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to, że coś złego stałoby się, gdybyś wyszła wcześniej. Może jakiś wypadek, może spotkałabyś kogoś niewłaściwego. To znaczy na twojej drodze stanąłby jakiś zły człowiek, który coś by ci zrobił, zaszkodził. Nie mam pojęcia, ale mam wrażenie, że to było ostrzeżenie przed czymś, co wydawało się nieuniknione. Chyba że będziesz się mocować z przeznaczeniem. Moi kochani, dajcie więc znać, co o tym wszystkim myślicie. Dziękuję Wam za to, że znów się tu spotkaliśmy. Zawsze to dla mnie ogromna przyjemność i zaszczyt. Zachęcajcie proszę do słuchania tego kanału tych, którzy interesują się taką tematyką. I piszcie proszę o swoich niesamowitych przeżyciach. Buziaki i papa.